Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Survivalu, zarazem drugim. I dzisiaj, proszę ciebie, lecimy w podróż w siną dal.
Witam. Jasne. Powiedz mi tylko, czy my mamy mody na plecaki, czy nie?
Chodź. Nie mamy modów na plecaki.
Kurczę, szkoda. No ale dobra, to dobra.
Widzowie mogą napisać w komentarzach, czy mamy dodać mody na plecaki.
Plecaki są ekstra.
Póki ja jeszcze nie wpadłem w taki szał, że nie stwierdziłem, że sam je dodam bez dyskusji, to mają szansę wykazać swoją opinię.
<laughs> Dobra. Fuck! O, dobra, nie, żyję. Myślałam, że spadłem.
Aha.
Spadłem. Czyli rozumiem, że ja idę za tobą, bo ty znasz kierunek.
Ale jestem super parkurowcem. Tak, idziesz za mną? No tak, powiedzmy, powiedzmy.
Nie, bo wiesz, mamy cztery strony świata, w które możemy pójść, nie? Więc
Nawet 8.
nawet 8, dokładnie.
Albo i 16.
No, tak naprawdę to... Okej, czekaj.
Chodź, chodź.
Hop. Idę, idę. Ty poszedłeś tutaj. Co, jak tam?
No kurna, parkour, parkour. <laughs>
Okej, hop.
Ups. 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 Nie spadnij, bo tu niebezpiecznie.
Nie, to jest...
Ups.
Domyślam się.
Biorę ten węgiel tutaj. Z tego, co mi się wydaje, to my mamy vein mining w końcu, czyli że wykopuje, wiesz, jak masz węgiel i sobie klikniesz, to wykopuje całą rudę, tylko musisz kliknąć odpowiedni przycisk przy tym.
Tak, rudy, no.
Ja mam bodajże to pod kontrolem, ale to zaraz zobaczymy. Pójdziemy po ten węgiel tu na dole i zaraz ci powiem. No i po prostu ciebie jestem przy węglu. I teraz sobie tu skaczę. I cyk. Ależ cuda. Dobra, jest super.
Jak? Mówisz? Kontrol nacisnąć?
Ja przytrzymałem kontrol. Defaultowo u ciebie to jest chyba pod tyldą, ale nie jestem pewien.
Tak, tylda.
No i widzisz. Poszłam na górę. Zabudowała mi to wyjście w ogóle. Co za człowiek. Nie no, ja zrobiłem taką piękną dróżkę, potem będziesz to niszczyć przez ciebie teraz.
No dobra, ja to zniszczę.
O kurde, rozwalił mi się kilof.
Ty.
Hold up. Siup, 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 siup. Pyk, cyk, myk. Dawaj węgla. No i lecimy. Ku górze, ku przygodzie.
Dokładnie tak.
Tędyk, tędyk, tędyk. Ups.
Jezu, ja nie umiem takich robić magicznych.
No to są tylko lekkie skoki, o czym ty mówisz? To jest prosty hopsk i jesteś na górze. Proste jak rozlewanie mleka. Widzisz? Jesteś super. Myślę, że przejdziemy się w tamtą stronę.
Nie wiem, czy chcę komentować twoje poetyckie.
<laughs>
Ej, patrz, jakie ładne drzewo na tym. Na samej.
Gdzie? Tam?
Mówię o tej takiej jakby górce.
I yo. Tak, to nie jest górka, to jest po prostu taki battle z ziemi do góry.
Widzisz to? Co nie mega ładnie to wygląda.
Zarąbiste. Tu jest zima, tam jest, o, tam jest spruce. Jak będziemy potrzebować sprusa, to mamy go blisko. Mamy tu wszystko blisko.
O, budowanie.
Nie wiem, czy żeśmy zwrócili na to uwagę wcześniej, ale tu mamy Dark Oak, tu mamy spruce, tam są bagna razem z oakiem zwykłym i tym, z brzozowym.
Nawet sawana jest.
A tu jest sawanna, no kurde, mamy wszystko. Ale elegancko.
No.
Dobra, o, skończyło mi się jedzenie. Ojej, niedobrze, karamba.
No to ja mam 3. Chodź.
To ja wykopię takie jedno wielkie drewno, patrz. Pyk, cyk, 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 pyk.
O.
Ale super.
Wow.
Jeszcze to.
Czyli dodaliśmy w końcu tego.
No tak, mówię ci, jest timber normalnie.
Pokaż.
To jest bodajże Digus Maximus.
A, to trzeba też z tyldą? Tak, też z tyldą, dobra.
Tak, ty masz pod tyldą, ja sobie zmieniłem na kontrola, bo mi tak łatwiej.
Dobra, dobra, spokojnie.
Siup, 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 siup.
Też sobie potem zmienię.
Patrz.
O.
Stawię jedzenie, żeby się robiło i muszę wypuścić psa, poczekaj. No dobra, teraz jest jeden malutki problemik.
Jak stąd zejść?
No, ty wiesz, czym mi się to kojarzy tylko? Jak masz takie sceny w filmach, że jadą na przykład jakimś albo samochodem, albo biegną i muszą skoczyć z wielkiej przepaści, ale na dole są drzewa i dżungla ogólnie, nie? I łapią się za liany, ratując się przed śmiercią od upadku, nie? I po prostu to mi tak przypomina, jesteśmy w takiej przepaści, możemy tak skoczyć i złapać się lian na dole, nie? To jest taka scena jak z filmu, jedyne co mi to przypomina.
Jest w tym jakiś sens. Wiaderka już robię spokojnie.
I chcę zrobić wiadro na liściu.
A, tylko...
No powodzenia ci życzę.
Tak. Nie ma tu wody, dobra, nie przemyślałam tego, ale to i tak przepalę żelazo, jak już zaczęłam przepalać.
Tam jest woda. Patrz, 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 tam jest woda. Tam w tym takim jaju.
O, gdzie?
Tam jest jajo i tam jest woda.
Czekaj, chyba nie wiem, o czym mówisz.
No po prawej stronie jest takie jajo i tam jest woda.
Ach, tam, dobra.
No kurna, dokładnie, dokładnie naprzeciwko nas jest takie jajo.
No to próbuj lecieć, jak chcesz.
Zapomnij. Tu masz jeszcze jedno. Zrób sobie z tego wiadero.
Ja dziękuję. <laughs> Tak, zrobię.
Nie no, musimy zejść powoli, jak normalni, cywilizowani ludzie.
Poza tym wydaje mi się, że mamy moda, który... Dobrze mówię? Tak, który nam delikatnie obraca ekran, jak chodzimy. Przy tym delikatnie skręca ekran do góry, powiedzmy, jak spadamy. Więc na krótszą metę to jest, o kurde, to jest ok, ale na dłuższą, jak będziemy spadać, to nie jesteśmy w stanie zrobić watera, bo tak bardzo przekrzywi się ekran do góry.
A, faktycznie, dopiero co zauważyłam. Szczerze nie zwróciłabym na to uwagi, gdybyś tego nie powiedział.
No. No widzisz, no jak będziesz robić watera, to zauważysz.
Ach, jasne.
Tędyk, tędyk, tędyk. Creepa! Dobra, spokojnie, wszystko pod kontrolą. No wezmę to dirta jeszcze stąd. No będziemy spokojnie schodzić. Woda tam jest. Jolo. <laughs>
O Jezu, jak ja się wystraszyłam. Myślałam, że mnie okłamałeś.
Mam tą wodę. Chodź, idziemy na górę.
Popłynęłeś tak, do góry, dobra.
Chodź tędy. Tu, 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 już jesteśmy. Jesteś?
Jestem, jestem. Już za tobą.
No elegancko. No i zobacz, tu jest tu jajo. Patrz, widzisz, jakbyś chciał zrobić watera w liściu, nie da się.
No, no.
Woda zostaje w liściu.
Nie, no ja wiem, że w liście się nie da, ja tylko zdałam sobie bardziej sprawę, że tam na górze wody nie było w ogóle.
Możesz sobie wody stąd wziąć.
Tak, tak. Tylko najpierw muszę.
O, jak ładnie. O, nie mamy moda tego. Effective? Effectivity? Jakoś tak. Tego, że jak skaczesz do wody, to nie ma tego takiego fajnego.
Nie wiem.
Musimy go dodać. Na następnym odcinku będzie.
A, widzę faktycznie. No.
Widzisz, jak skaczesz do wody, to nie ma tego efektu fajnego. A przydałby się.
Tak.
Moje. Moje, moje, moje. A ty kurde. Wow. Zombie.
Prawie.
Teamwork, teamwork. No dobrze, idziemy.
I mor. O kurczę.
Co ty wyczyniasz? No to idę przed siebie. O kurde. O kurde.
Czekaj.
Pająki! Pająki! Wow! Znowu. Podróżowanie w nocy. Podróżowanie w nocy. To nie jest dobry pomysł. A ja mam 3 wełny. Jak masz 3 wełny, możemy iść spać.
O matko, czemu to jest tyle creeperów? Mam jedną wełnę.
Masz 3 wełny, możemy iść. A, no to nie możemy iść spać. Tu jest azalia. A wiesz, co to znaczy?
Azalia?
No.
O,
To znaczy, że pod nami jest Lush Cave.
No.
Zatem ja sobie tu podejdę, zrobię waypointa, Azalia 3. Zrobię go na taki light purple. I zostawię tu waypointa i wrócimy się tu i wkopiemy się do dołu, jak będziemy szli do kopalni. Ale na razie idziemy tylko zwiedzać.
Jasne.
Idziemy odkrywać, co tu mamy, bo tego nie zrobiliśmy ostatnio, trzeba to zrobić.
Trzeba koniecznie wiśniowe znaleźć drzewo.
Tak. No tak, bo to jest 1.20.
Różowe drzewo.
No różowe drzewo.
Wszystko różowe.
Różowe rzeczy. Zapomnij, nie ma szans.
Oczywiście, że będę robić różowe rzeczy. Czego ty się spodziewałeś w ogóle?
O kurde, o kurde, o kurde. Walka, walka. Myślałem, że creeper wybucha, tak mi zaświeciło. Daj spokój.
Muszę cię częściej tak straszyć.
Okropna jesteś. Nie no, tu jest szkielet.
O, widzę owcę.
I creepa. O, nie. Szkielet i creepa. Nie! Uciekam, uciekam.
Tutaj są owieczki.
Uciekam, uciekam, uciekam. Kolejna azalia. Uciekam. Nie, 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 nie. Jestem bezpieczny.
Mam trzy wełny.
Super, rób wyro. Też robię wyro. Idę spać. Sweet dreams!
A, od razu lepiej.
Dobra, jest tylko jeden mały szkopuł. Musimy zniszczyć to łóżko i je zabrać, czyli nie będzie waypointa.
Tak, oraz jesteśmy w Dark Forestie, przez co moby i takich jest od króla. Także trzeba stąd wyjść.
Dobra, Nie panikuj, młoda. Nie ma lipy. Gdzie ty jesteś?
Tak?
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, gdzieś w środku tego lasu. O, widzę cię, już idę.
<gasps> Co ja mam?
Nie wiem.
Ty nie wiesz, co ja znalazłem. Gdzie ty jesteś? Widzę cię. Chodź tu. Tu, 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 tu. Jestem jak Tarzan. Znaczy... <gasps> O, patrz, coś na dole. I jakie ładne.
O, Lush Cave.
Lush Cave. Dobra, też tam pójdziemy.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
A tu zrobię waypointa.
Gdzieś tu jesteś. A, jesteś na tym drzewie.
Lush Cave zielony.
Ale ślicznie.
Chodź. Chodź na górę, chodź tu.
Czekaj. Czekaj, też chcę waypointa, matko, poczekaj.
Ale ja mam waypointa, co to jest waypointa, jak zrobiłem waypointa? Chodź tu na górę, zobacz, co tu mam. Chodź ci pokażę. Chodź tu.
Idę.
Buduj się do góry.
Czekaj.
Po co tu jest?
Przecież nie wiesz, co tu jest. Zobacz, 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 zobacz. Patrz, co tam jest, patrz, co tam jest za drzewami, patrz, co tam jest. Patrz, widzisz to, widzisz to, widzisz to. <laughs> Idziemy tam, idziemy tam.
O, ho, ho. Teraz?
Nie no, nie wejdziemy tam. W sensie idziemy tam, ale nie wchodzimy tam. To jest różnica.
No, okej. Z 3 sekund byśmy nie wytrzymali.
No, bez kitu.
Tak też coś czułam, że właśnie to znalazłeś. Tak mnie co innego można znaleźć w Dark Forestie. Ale szczerze, nie, no nie wiem, czy kiedykolwiek natknęłam się na to niechcący.
Bez kitu, bo to jest Dark Forest. No. W sensie nie znajdując mapy od villagera i nie idąc z mapą.
Szczerze. Tak, no.
No, bez kitu, ja chyba też nie. Zawsze się kupowało mapę od villagera i szło się do lasu szukając tego, nie?
Tak. Może jeszcze na Xboxie jak grałam, to się niechcący natknęłam. Coś było, ale tak na Javie.
O kurde. Nie, na Xboxie te światy były strasznie małe. I każdy świat miał gwarantowane, że będzie ten leśny dwór, to jest po polsku.
No, prawda. Tak, że tego dużo będzie. Dokładnie.
Dobra, to ja tu stawiam waypointa w takim razie. Mansion. Czyli leśny dwór. Nie ma tu brązowego? Nie ma. No to zrobię grey. Elegancko. No dobrze. No to w takim razie, skoro jeszcze tu nie wchodzimy, to nie wiem, co możemy zrobić. Myślę, że możemy się tu ustawić i zakończyć odcinek.
Jezu, ale wie...
Co ty na to?
Dobra, dobra, ale tu to znaczy konkretnie?
A, bo ciebie jeszcze nie ma. Gdzie ty jesteś?
Na górze.
O.
A, matko.
<laughs> Mogę ci tu wodę rozlać. Skacz.
Nie trzeba.
A. No. <laughs>
Oni tędy nie wyjdą? Chyba nie.
Nie wejdą. Ja nawet nie wiem, czy... O nie, są tu. Okej, <laughs> wkliknąłem tab na mapce i są. Okej. To trzymaj to się.
No to co? A, tu.
Do zobaczenia się.
Cześć.
Cześć, cześć. Możesz się pożegnać jakoś fajnie.
Cześć, wbijajcie na Discorda.
Co? A, na Discorda, tak, wbijajcie, będziemy robić rzeczy.
Ożywiamy Discorda. No, cześć.
Zostawiamy Discorda.